Poprzednio w Hardline.
Namierzyłem telefon Kai. Wylądował w biurowcu Dawesa. Kiedyś kumplowałem się z kolesiami, którzy mieli taką maszynę, takiego robota do sejfów.
Boomer powiedział, że masz maszynę, która otworzy każdy zamek.
Stoda. Chcę dać za ciebie 250 patoli, jeśli dożyjesz.
Mam stosunkowo dobre wieści. Jest w marnym stanie, ale dam radę naprawić.
Lecimy prosto do Miami.
Radia, uniformy, C4, sprzęt do nurkowania, uprzęże, bloczek do kabla i jeden robot kasiarz.
Czyli mamy wszystko, tak?
Wszystko gotowe.
No to idziemy do Miami.
Chwila. Trzeba rzucić okiem na to miejsce. Nie możemy zostawić obciążających dowodów.
Okej.
Dajcie znać, jak będziecie gotowi.
Co tak kurwa syczy?
Co? Myślałeś, że się przede mną ukryjesz, Mendoza? Wszystkiego cię nauczyłem.
Jak leci, młody?
Cholera, zastrzel tego gnoja! No, ale peszek. Broń się zacięła. Żegnam. Kurwa mać, haj!
Sorka.
To Dawes.
Nie chcesz się, nie wiem, przywitać?
Prosto na pocztę głosową Denata.
Chwila, co ty robisz?
Dawes pewnie chce wiedzieć, co się dzieje. Wyślę mu wiadomość. No, Tyson, gdzie jesteś u diabła? Powinien już stamtąd wyjść.
To już trwa ponad godzinę.
Może się zgubił.
Na drzwiach jest znak, który prowadzi do celu, więc chyba dał radę.
Cześć, to ja. Przepraszam, zabłądziłem.
Gdzie ty w ogóle jesteś?
Ten zbiornik znalazłem z łatwością, ale z odpływem było już trochę ciężej. Tam jest więcej rurek niż w organach kościelnych.
Hej, Tyson, uważaj na te kamery.
Luz na szelkach, jestem pracowitym czyścicielem okien.
Przygotuj kabel. Wkraczamy. Ograniczony kontakt radiowy.
Jasne.
Rany. Dawes nie mógł sobie znaleźć mroczniejszego budynku?
Ciesz się, że facet w ogóle tu jest. Inaczej bylibyśmy udupieni.
Zaraz, zaraz. W tej okolicy na szczycie każdego wieżowca jest zbiornik wody?
Dzięki temu nie chwieją się w sezonie huraganów.
Stary, Dawes pewnie sądzi, że dzięki jego biometrycznym windom i kuloodpornym szybom ten apartament jest nie do zdobycia.
Pewnie zaraz się dowiemy, nie?
Szybko. Tyson lada chwila rzuci kabel.
Patrz, mam jeszcze jedno. Te fajerwerki są do bani.
Jest furgonetka.
Dajcie mi chwilę.
Szybciej, trochę nam się śpieszy, boomer.
No wiem. Jedno pytanie. Na pewno chcemy to zrobić?
Późno na wątpliwości, prawda?
Tylko pytałem. Jakby 100 tysięcy galonów wody miało mi spaść na głowę, czy tam ile jej jest, to sprawdziłbym, czy jest bezpiecznie.
200 tysięcy.
Tak tylko mówię.
Jeśli znasz inny sposób, żeby się tam dostać, to dajesz. A wysadzenie zbiornika to był twój pomysł.
Bo było bardziej realne, zanim się za to wzięliśmy.
Jezu.
Tyson wrócił do gry. Dawaj C4.
Trzymaj.
A kanapkę z masłem orzechowym i dżemem też tam masz?
Mogę podpisać bomba wielkimi literami.
Dobra, dość tego, do roboty.
Dawaj kabel do łodzi.
Powinienem być z robotem na górze.
To może chcesz się zamienić?
W sumie chyba jest spoko. Miłej zabawy.
Powodzenia.
Jeśli chcesz zobaczyć, co jest w holu, dobrym punktem obserwacyjnym będzie parking po prawej. Można się tam dostać na kilka sposobów.
Na to wygląda.
Na tyłach jest rampa załadunkowa, a z boku schody na półpiętro. Zostają jeszcze drzwi w holu.
I sporo strażników.
Sporo strażników.
Ilu ludzi potrzeba, żeby obstawić biuro w jebany dzień? Nie ruszaj się! Oszalał? Tylko spokojnie, typie!
Zajmę się tym, Nick.
Ej ty, nie ruszaj się!
Nie ruszaj się! Co teraz? Co to?
Co tam masz? Ja się pewnie się czuję na
Okej, sądzę, że rozkminię ten kod. Winda działa.
Sporo strażników jak na 4 lipca.
Myślisz, że Dawes się nas spodziewa?
Może, ale nie wie, którędy wpadniemy.
Hej, jestem na 19. piętrze, ale strażnicy chyba mają tu imprezę.
No to jedziemy na 20.
Uderzymy z góry. Fajnie.
Powiedz, co robiłaś 4 lipca jako dziecko?
Wiesz, psułam ludziom hot dogi i oglądałam sztuczne ognie. Jesteśmy na 20.
Witam w Preferred Outcomes. Jestem przed narożnym biurem. Chyba dopiero je buduję.
Już idziemy.
12 tysięcy lat ludzkiej cywilizacji, a my wciąż.
Chcesz jeszcze piwo?
Mam swoje, stary. Jak sądzisz, czemu Dawes wezwał wszystkich na weekend?
Z nim to jest tak, że zawsze wie coś, czego ja nie wiem.
Wiem, o czym mówisz, stary. Hej, chodź, chodź. Trzymaj. Boomer spakował ci lunch.
Wiesz, nie włamywałem się już w sumie od jakichś 8 dni.
Ej, to na pewno właściwa rura?
Oczywiście. Myślę, że jesteście szurnięci.
Chodźmy na górę. Włóż maskę.
Na pewno chcesz to zrobić?
Słuchaj, jak nie nacisnę tego guzika, to forsa przepadnie.
No tak.
W Los Angeles prosiłaś, żebym ci zaufał.
No i gdzie przez to skończyłeś? Powiedz mi, spoko, Kaj, uda się.
Nie mam pojęcia, czy się uda, Kai.
No to chyba moja kolej, żeby zaufać tobie. Zrób to.
Wszystko okej?
Tak, ale lepiej go wpuść. Szybko, ktoś na pewno powiadomi policję o wybuchu.
Nie sądzę. Ruszamy.
Miło was widzieć, całych i zdrowych. Powiem tak, jak na byłego glinę, do ósma gust. Widzicie? Ten stół kosztuje 24 tysiące dolców.
Czytujesz te magazyny dla burżujów, do których żaden dziany gość nigdy nie zajrzy?
Prenumeruję wszystkie kołki jedne. W przeciwieństwie do was umiem docenić prawdziwy kunszt.
No dobra, po prostu odpal tę całą bestię.
Okej. Gdzie to jest?
O kurwa.
Dobre pytanie.
Dobra, rozejrzyjcie się. Skarbiec musi gdzieś tu być. Skurwiel.
O, hejka.
Coś mi mówi, że Dawes przeczytał sporo komiksów jako dzieciak.
No to jazda. Okej, teraz to, to i to.
No i gotowe. Dobra, bestio, działaj.
Nie będziesz pilnować, jak mu idzie?
Raczej nie trzeba go zachęcać.
Słuchajcie, mam złe wieści.
Niech zgadnę. Towarzystwo. Ilu?
Pamiętasz mój najgorszy możliwy scenariusz?
No.
No to
Dobra, idą! Przygotować się!
W biurze Dawesa jest broń. Przygotujmy się na nich. Przyda się wszystko. Pułapki, ładunki wybuchowe, cokolwiek. Przyjdą tu tymi korytarzami.
Musimy ich spowolnić.
Nick, jeśli masz miny laserowe, czas je podłożyć. Ktoś idzie.
Są tutaj.
Idę to sprawdzić. Rozejrzeć się!
Uwaga, ci goście grają ostro.
Sprawdź tam! Szukaj dalej! Sprawdzić, czy tu nikogo nie ma! Przeszukać każdy kąt! Rozproszyć się! Jeśli ktoś tu jest, trzeba go znaleźć! A tam spojrzałeś? Sprawdź tam! Rozejrzeć się! Sprawdzić wszędzie! Rozproszyć się! Uwaga! Koniec!
Ej, uwaga!
Do tyłu!
Dobra, jest nasz! Zajebać mi go! Gazowym go! Dorwać go!
To powinno pomóc.
Leci gaz!
Ile to jeszcze zajmie czasu?
Może zapiszcie, kiedy skończy.
Mordo, odcięli prąd!
Uwaga, następni! Celownik na podczerwień, pora go użyć.
Sprawdź szafkę z bronią w biurze Dawesa.
Jeśli ktoś tu jest, trzeba go znaleźć! Nieźle dostał. Tutaj! Do dzieła! Niech to tak! Okej! Kurwa! Co to za go?
Mendoza, bestia się przebiła.
Dajesz, maleńka. Ja pierdzielę, skarbiec jest otwarty. Pora tu posprzątać.
Tyson! O Jezu.
Kai?
Żyje. Kula nie przeszła. Hej, zostań ze mną, kochanie. Tu jestem.
Jestem z tobą.
Tak. Musimy go stąd zabrać. Wstań, no już.
Skarbiec. Typ zabrał pieniądze.
Zabierz go na dół.
Tędy.
Dawes wiedział, że przyjdziemy. Nie dorwałeś mnie.
Najwyraźniej. <laughs> Zaskakująco trudno cię zabić.
Jeszcze z tobą nie skończyłem, pierdolcu!
Wiesz, też tak sądziłem. Serio. Ułatwmy sobie życie. Jestem na Santa Rosata, to niedaleko.
Wiem, gdzie to jest.
W takim razie serdecznie zapraszam.
Niech to szlag!
Nick, musimy stąd wiać.
Boomer cię złapie, dobrze?
Boomer, Tyson do ciebie leci. Dalej, będę tuż za tobą.
Gdzie oni są?
Kurwa!
Dalej, szybciej!
Tam są!
Ej, nie ruszaj się! Raz, raz! Ja pierdolę! Kurwa mać!
Hej,
Żyjesz?
Właśnie.
Mamy rozkaz?
Nick, gdzie ty kurwa jesteś?
Idziemy!
Boomer, co z Tysonem?
Lepiej się pośpieszcie!
Dorwałem go tutaj!
Niech to szlag!
Miałeś być moim...
Kurwa, zdjąć go! Dokończymy to, co zaczęły gliny.
Ruchy! Do łodzi szybko!
Zastrzelić go! Kurwa!
Nick, uważaj!
Walić kutasa! Cholera!
Masz. Nick, rusz się!
Szybciej, szybciej! Ruchy!
No ruchy, ruchy, ruchy!
Kaj, Kaj, otwórz oczy, musisz być przytomny.
Wyjdzie z tego?
No nie wiem, trochę go pokiereszowało.
O cholera.
Będę sterował. Pomóż Kai.
Ej! Ej, dokąd płyniesz?
Na spotkanie z Dawesem.
Skąd wiesz, gdzie jest?
Powiedział mi.